Droga do Niepodległości pisana biografiami naszych rodzin to program, który realizujemy w Fundacji Świętej Jadwigi w Morawie. Program, którego celem jest pokazanie i nadanie nowego znaczenia biografiom rodzinnym, biografiom naszych rodzin, rodzin Dolnoślązaków, którzy opowiedzą, w jaki sposób członkowie ich rodzin angażowali się w walkę o niepodległość, w odzyskiwanie wolności i w to wszystko, co nazywamy polskością. Dzisiaj, dwunastego listopada, dzień po uroczystym świętowaniu Dnia Niepodległości, spotykamy się w ratuszu w Strzegomiu, w sercu miasta, pokazując Państwu efekty naszego projektu. Jest to film pod tytułem Droga do Niepodległości pisana biografiami naszych rodzin. Film, który ukazuje długie drogi, wiele dróg, kręte drogi, abyśmy dzisiaj mogli żyć w wolnym kraju. Projekt opierał się o dwa filary. Warsztaty z seniorami, były to warsztaty biograficzne, warsztaty historyczne oraz warsztaty dziennikarskie. W trójkę ja, historyk oraz dziennikarz prowadziliśmy seniorów przez meandry tego świata, warsztatowego świata, pokazując, jakie znaczenie miały wydarzenia historyczne na losy naszych rodzin, pozwalając wybrać odpowiednie dla siebie formułę przedstawienia oraz zanurzając nasze biografie rodzinne w historii. Drugim filarem były spotkania z młodzieżą. To właśnie młodzież zespołu szkół w Strzegomiu przygotowywana była podczas lekcji historycznych do spotkania ze świadkami czasu oraz do odbioru tego dokumentu, który dzisiaj Państwu prezentujemy. Bardzo dziękuję, że mogłam realizować ten projekt pod dachem Fundacji Świętej Jadwigi w Morawie, która została założona przez Niemkę, panią Melitę Szalaj, która dzisiaj jest Polką, obywatelką polską, Melitą Szalaj, która buduje mosty pomiędzy naszymi światami, tak jak nasz projekt buduje most pomiędzy pamięcią, teraźniejszością a przyszłością naszego dolnośląskiego świata. Dziękuję.